Pamiętajcie, że po każdym rozpierdolu trzeba po sobie posprzątać.
Idę na front się napierdalać z nimi.
Stary, koniec! Nie będziesz więcej fragował, stary, daj mi coś, bo ja też chcę coś zabić.
Ja nie wiem, jakie są teraz taktiksy.
Lecimy po nich, lecimy po nich.
Chuj w dupę, kurwa, z tym moim, kurwa, składem.
Dobra, można tu wejść.
Pierdolę ich.
Plecy, plecy, chłopaki, plecy, kurwa!
<laughs> Oni się tak nie spodziewali.
Nie wychylaj, nie wychylaj, to jest Izak!
O ty kurwo, no widział mnie, no. Wuchama.
Wstawaj, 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 bo jak poprawi, to mamy pozamiatane, wstawaj! Nitruś! Ku przestrodze, skurwysyni!
Ja ich zajebie. Patrz, patrz, Izak, bój się. Cicho, spierdalamy stąd, to był Izak.
O chuj, ale naszych zruchali.
Ale oni grają, ja pierniczę.
O kurwa, ale mi banie, ale urwał!
Nitro!
No i tak jest! Pięknie.
Ty mój kurwa Bogu!
Mam bombę.
Isamu, co jest?
O mnie zajebie! <laughs> O nie mam troi! Boże, nie!
A i samo to się, <laughs> chyba się cyka. I będę flashował jeszcze.
To to! Rura! Rura, panowie! To jest nasza szansa! O luju! Mam pakę! Mam pakę! <laughs>
No dobra, nie mogę się powstrzymać. <laughs> Chyba i wam się kurwa mordory pomyliły. <laughs>
A! Kurwa mać! Ja najwyżej dostanę ryja i będę leżał pół godziny.
Yeah! Mów mi drwalu! Juhu! Ja pierdolę!
Pobiegnę do przodu. Na pewno kogoś zabiję.
Izaka trafi w ryja i jest koniec. On mnie zobaczył!
Ucieka, ale się boi. Chodź na dół, chodź na dół do mnie.
Uciekaj!
Bo czas leci.
A to bomba, ojej, faktycznie.
Tak, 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 chodź do mnie. Broisz.
Dobra, idę przodem. Mi się to nie podoba ani trochę. Za chuj nic nie zrobię w tej grze. Pomocy!
No nie, nie jest kurde tak kolorowo.
No pierdolony nożownik, no! Ło!
I Isamu też do kolekcji! <laughs> No nie wierzę. To jest niemożliwe.